If you wanna go, then I'll be so lonely. If you're leaving, baby, let me down slowly. Let me down. Let me down.
Siemaneczko kochani, z tej strony MatDemonek i kochani, dzisiaj yy, mam dla was bardzo ważną informację, mianowicie wchodzimy na Twitcha, wchodzimy na Twitcha i będziemy teraz robić strumyki na Twitchu, zobaczymy, jak to się przyjmie, yy, spróbuję pozyskać jakichś nowych widzów, zobaczymy, mam nadzieję, że to jest kolejny krok, yy, który pozwoli rozwijać się mojemu kanałowi. Mam nadzieję, że nadal będziecie mnie wspierać, yy, że znajdziecie mnie na Twitchu, zaczniecie obserwować, no i oczywiście pojawicie się yy, na pierwszym live'iku. A dzisiaj jest live'ik, kochani, o godzinie siedemnastej. Przynajmniej spróbuję wystartować, bo nie wiem, jak tam kwestia techniczna, czy nie będą jakieś problemy. Mam nadzieję, że wszystko pójdzie gładko, że będziecie, że będziecie mnie nadal wspierać. Może sobie nawet pogramy. Jak mnie tu znaleźć na tym Twitchu? Wystarczy w wyszukiwarce wpisać MatDemonek, kochani. Zaraz wyskakuje moje konto z takim bardzo brzydkim zdjęciem, czarno-białym. <laughs> Na razie nie miałem pomysłu, jakie wstawić na początek. W każdym razie wpisujecie sobie, kochani, MatDemonek, wchodzicie na moje konto, możecie nadal obserwować, yy, być z informacjami na bieżąco i tak dalej. No mam nadzieję, że się pojawicie, kochani, ja na was będę czekał. O siedemnastej dzisiaj jest pierwszy live'ik na Twitchu, ale myślę, że jeszcze pojawi się informacja na Discordzie. Także z góry dziękuję, kochani, trzymajcie się, hejka!
Tell me pretty lies, look me in the face. Tell me that you love me, even if it's fake.